Yo, siemanko, z tej strony CZAJSON, witam was w nowym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku zakręcimy sobie trzy razy tym kołem. No nie dziwcie się, czemu tylko trzy razy, bo jest bardzo drogie, kosztuje aż czterysta gemów. Ja bardzo bym chciał właśnie tego unicorna tam. Może się uda, zobaczymy. Będziemy dzisiaj na niego polować, to jest czterysta jedno koło kosztuje. Wy to rozumiecie, czterysta za jedno koło. Ale no dobra, zagrajmy sobie też jeszcze jedną, jedną rundkę. Przepraszam, że ostatnio nie było filmików, ale no nie było mnie też w domu. Mam nadzieję, że to zrozumiecie, że są ferie i no jutro też wyjeżdżam i do soboty nie będę nagrywał filmów, więc bardzo was za to przepraszam. No mam nadzieję, że mi wybaczycie, no ale wiecie, no też chciałbym skorzystać z ferii, no a gdybym nagrał nawet odcinki na zapas, to nie miałbym jak ich wrzucać, bo ja będę no poza domem, a no nie umiem przesłać na telefon, tak szczerze, no. Ale lecimy już z pierwszą giereczką i będzie na pierwszą... O matko, Super Bowl Scramble. No ta mapka jest taka, taka se, tak, to, to jest nowa i taka, aż tak bardzo mi się nie podoba, ale dobra. Abera Lele cztery mnie zaprasza do grupy, a my lecimy sobie, oczywiście gramy sobie Szkieletem Dragonem, bo w ostatnim odcinku udało nam się go trafić. Może przyniesie nam szczęście na tego unicorna, bo tak szczerze, no zależy mi na tym. Uniko... Aha, to nieźle. Nie no, ja nie przejdę. Widzowie, co się dzieje? Ja nie przejdę. O, ale mu wjechałem. Dobra, mo jest jeszcze szansa, nie traćmy nadziei. Nadzieja ostatnio umiera. Lecimy, lecimy dół, lecimy dół. Dobra, bucik nam dał jeszcze turbo. Skaczemy tu. E, a jednak przejdziemy. A jednak nie. I to przez tego bucika. X D, widzowie. Dobra, może zakręcimy sobie troszkę więcej razy, nie wiem, zobaczymy. Ale zakręcimy sobie dwa razy. osiemset klejnotów idzie na dwa zwykłe spiny jakieś. Czy wy to rozumiecie? O, jest tam. Ale trafiamy duplikat banana i drugi. Błagam, ja bym go tak bardzo chciał. Dwa razy z rzędu banan? Tak nie może być, ale zagrajmy sobie z Aberą Lele. Może... Aha, ta grupa jest już pełna. Wybierzemy sobie grupę, bo zapraszamy też obalony mit. Nie, jednak... Nie, ta grupa jest już pełna. No, to nieźle, widzowie, nieźle. Ale zagrajmy sobie takie... O, grę niestandardową, losowe gry. Zobaczymy. Tutaj powinniśmy trochę poprzechodzić. Może nam dobrze pójdzie. I jeśli będzie block dash na koniec, to robię save, widzowie. Robię save. Bo się wyszkoliłem. I botbash, dobra, bo to nawet botbash może być na pierwszą gierkę, widzowie. Ja chyba nigdy nie grałem botbasha na pierwszą gierkę. No chyba, że na jakichś turniejach, ale no na turnieju grałem kiedyś, ale no tam było też mniej osób, to wiecie, wiecie o co chodzi. Ja spróbujmy tak. Próbowałem skoczyć, ale ja wiem, jak tu łatwo, patrzcie, wyrzucić boty. Wow! Ej, to był przypadkowy triczek. Patrzcie, bierzemy sobie tego.
I spadła. I nie ma już bota. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze tego. Spadła. I my sobie zrobimy triczka. Aha, to nam wyszedł triczek. Aha. To... Nie! Ej, nie, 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 nie! Aha. To nieźle, widzowie. <laughs> To niezły triczek. Ej, dobra, zakręcimy sobie za chwilę ostatni raz, bo już mam tylko tysiąc osiemset. Nawet dziesięć razy nie mogłem, widzowie, zakręcić tym kołem. Jest tak drogie. Ale dobra, bardzo wam dziękuję, widzowie, za to, że wbiliście osiemdziesiąt dwie subskrypcje. Yy, są nowe skinki w sklepie, ale raczej ich nie będę kupywać. No, nie podobają mi się tak szczerze. I mamy Super Bowl Scramble znowu na pierwszą grę. No nie fajnie, nie lubię tej mapy. Dobra, ale lecimy, lecimy, nie przedłużamy. Yy, my to wygramy. Musimy, musimy wygrać. Jeśli wygramy, to wydaję wszystkie yy, gemy. Nie, jeśli nie wygramy, to będzie taka ten, kara, że muszę się postarać. Dlatego, widzowie, spinam się i lecimy, lecimy, lecimy. O, tak, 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 tak czy siak sobie jeszcze pewnie kupimy, ale nie wydamy wszystkich. Nie. Ale, ej, dobra, odkryję nowy błąd, że tam tak jakby jest jeszcze troszkę niedopracowane. Kitka Games. Zgłaszam błąd. Pyk. A właśnie i... Aha, nie, przez, nie, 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 nie kliknąłem drugiej spacji. Jakby za późno kliknąłem. Ale my sobie lecimy z kolejną giereczką. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Uwaga. Na kolejną gierkę będziemy mieli... Na drugą gierkę będzie to... Tum, proszę o werble. No kurczę, ile ja mam robić te werble? Spacey Race! No tak średnio wam powiem, bo nie jestem najlepszy w tą mapkę. O, środek jest, dobra. Oczywiście lubię tą mapkę, no ale no nie jestem w nią najlepszy. No nie będę ukrywać. Na przykład tu często popełniam błędy i no nie latam tamtą stroną, bo się boję, że spadnę. Ale lecimy sobie tak. My lecimy sobie na skróty. Lecimy sobie teraz tak. Dobra, widzowie. Na razie mamy przejście. Zrobimy sobie tak. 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 I jesteśmy już. Wow, jeszcze mnie ktoś popchnął głową. Wow, no, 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 no. No, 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 no. Epicolos Lacero. Dobra, i na spokojnie. Lecimy. Wow, tyłem leciałem. Ej, to mega ładnie wyglądało, patrzcie. Oj. O nie, ej, bo ja jeszcze przez to nie przejdę.
Ui. A nie mówiłem, że jest środek? No, powiedzcie, że nie mówiłem. No jak? Jak nie inaczej. I pyk! I wjechaliśmy sobie bucikiem i siedem osób przychodzi. Czekamy na Cyry siedem. Zdąży? Jak znubił! Wskoczył w ścianę. Czemu mam trzydzieści pingu? Za dużo, widzowie. Ostatnio w ogóle... Wow, ale tło się zmieniło. Takie czarne. Nie było mnie, nie było mnie trzy dni w Stumblu. Już jakieś rzeczy. No nie, w niedzielę chyba grałem, ale nie nagrałem odcinku, bo... No, nie miałem jak, ale grałem dosłownie... Mega krótko grałem, tak szczerze. Nagrałem odcinek. Aha, no nagrałem odcinek, ale go nie wrzuciłem, bo no nie wyszedł. Dobra, zapomniałem. Ale trzy... Ej, właśnie, bo jest Block Dash. Ej, co jest? A to ja mówiłem to na grze niestandardowej, że będę musiał robić save to... Ej, to nie będę musiał wydać najprawdopodobniej wszystkich gemów, bo jak zazwyczaj grałem, to wygrywałem jak nie... Wow, fajnie, że wyszedł nam ten trik. Ej, halo. Kto słyszał drugą spację? Zgłasza się w komentarzu. A my robimy... Ajajaj. A zrobię jedno save, to tylko że z lewej strony. Bo tam mam wyćwiczone. Nie, nie tu, bo tu jest do zniszczenia blok. Tutaj se zrobimy. Błagam, żeby mi wyszło. Akurat na odcinku. O, wyszło mi. Fajnie. Bo ja zawsze na odcinku mam taki stresik, że mi nie wyjdzie. Tak normalnie na chillku sobie wszystko robię. Wszystkie sejwita, bambita. A na odcinku mam taki stres. Dawaj na odcink. Ostatnio mi wyszło też tu. Nawet. I blokujemy, a jednak nie. I odpadł pier y, pierwszy kandydat. No jak mi przykro. Ojeju, bo za chwilę my będziemy drugim kandydatem. A tego, no znaczy się, wy byście chcieli, żeby kręcić spinami, ale ja nie. Chcę sobie jeszcze na karnecik z... Ole go zblokowałem, widzieliście to, widzowie? Ostatnio to wychytrzyłem takiego chłopa, bo z nim grałem i on mnie właśnie tak zblokował. Nie. Dobra, jest, mamy sejwita. Mamy sejwita. Bambanita, dobra. Żyjemy nadal. Farcicho. Nie, ktoś mnie popchnął. Aha, a nie, myślałem, że nie przeszedł już. Dobra, to robimy sobie teraz tak. I tak. Nie, no nie na kolce, mordo, błagam cię. Dobra, żyję. Przechodzisz! Let's go, widzowie! Mamy to! Wygrana na Block Dashu. B N CZAJSON wygrywa grę. Let's go! Z racji, że wygraliśmy, wydamy sobie wszystkie klejnoty gemy. Wszyściuteńkie, zbankrutuję na dzisiejszym odcinku, ale co mi tam? Bardzo chciałem kiedyś tym kołem pokręcić, ale nie miałem wtedy gemów. A teraz jest okazja, to czemu i by nie skorzystać? A, jak ja bym chciał tego unicorna. I znowu ten banan. Nie wiem, czemu ten banan mnie tak przyciąga. Dobra, ale zakręcimy sobie. Zostaną nam dwa spiny po tym.
Dobra, tutaj nie będzie, gwarantuję. Nie, minął pierwszy raz. Ej, a ja go nie mam, fajnie. Ej, dobra, bo to jest faraon. Git, zagrajmy sobie nim. Dobra, widzowie. Zagramy sobie faraonikiem. A zagrajmy sobie Laser Dasha. Czemu by nie? I jeszcze zagrajmy sobie bananem, bo może banan przyniesie szczęście. Bo widzieliście, trzy razy trafiliśmy właśnie banana. Trzy, tak? Trzy, cztery? Nie wiem, ileś tam razy trzy, cztery trafiliśmy banana. Nie pamiętam już, bo graliśmy gierki i ten wszystko mi ten z głowy wyleciało. I wszystko mi ten, wszystko mi z głowy wyleciało X D. Jak, jak. Ej, dobra, ktoś gra tym skinem. Zobaczcie. Alina. Kurde, zazdro Alina. Ej, ale powiem wam szczerze, ten faraon też fajny. Nie. Aha, to nieźle. Karma mi wróciła, widzowie. Bo ktoś, ja komuś przewaliłem, a ktoś mi wjechał. Nie, nieźle, super. Dobra, i zagrajmy sobie yy, bananitem. Ojeju, widzowie, przez przypadek kliknąłem w... Tak jakby no trochę wy, wy, jak, gdzie mam przerwać, jakby wyłączyć odcinek. Ale na szczęście mi się nie kliknęło. O tyle gemów by przepadło. dwa tysiące gemów w tym momencie jest wydanych na te koło. I gramy sobie bananitem. Banani, bananito por favorito. Przynieś mi szczęście, proszę cię. Ja naprawdę chcę mieć tego skina. Bananito por favorito. Bananito por favorito. Bananito por favorito. Tam są skiny mega fajne. Na szczęście nie mam wszystkich, bo na przykład tego faraona nie miałem. I tej obok y, niego, tej dziewczyny, która też była w tym kole rzymiańskim, nie pamiętam jak się nazywa, ale teraz mamy Icy Highs. Dobra. Staramy się wygrać oczywiście gierkę. Abera Lele cztery zaprasza cię do grupy. Ale my sobie gramy sami. Ojej, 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 ojej. Bo tam będzie gra niestandardowa, a my gramy grę standardową. Bo chcemy zdobyć koronkę. Ojej. Ej, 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 ej. Nie, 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 bez takich. Bez tak. Ej, no, no nie mogę wskoczyć. Nie no, co mnie zrzuca cały czas? Nie mam pytań, jak ja nie przejdę, to przez jakieś głupie lagi, błędy gry. Bo widzieliście, że wszystko normalnie wskakuje. Dobra. Wow. Chciałem tak szczerze na grzybka. Dobra, tutaj bym nie wskoczył. I wjeżdżamy. Wow, prawie wyleciałem za mapę. Ktoś wyleciał, zazdro. Dobra. I szesnaście na szesnaście. Let's go, lecimy z gierką. Ścigaj się do mety. Pozostali i pozostało w tym momencie szesnaście osób. I my jesteśmy jednymi z nich. Gdzie my jesteśmy? A tam Ben CZAJSON. Mam swoją standardową cały czas emotkę tańczenia. Nigdy jej nie zmieniam. Po prostu jest tak super, tak ją lubię.
Może ją bardzo polubiłem. Wychodzi na to, ale teraz muszę zrobić tak. I mam nowe ustawienie mikrofonu. Trochę przyjemniejsze. Może się będzie lepiej grać. Zobaczymy. Lecimy bucikiem, dobrze. Ładnie, idealnie użyty bucik, ładnie wskoczyliśmy. Okej, lecimy. Tutaj wszystko pyk, pyk. Tutaj lecimy pyk. I jesteśmy pierwsi. A byliśmy jedni z ostatnich przez y, spóźnią. Nie, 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 nie. No i jesteśmy drudzy. Ej, bo za chwilę jeszcze wyjdzie na to, że nie przejdę. Tak nie może być. Dobra, jednak przejdę. Komuś tak przywalimy. Ojejciu. Dobra, przechodzisz. siedem na osiem. Tobias Og siedem siedem. Okej, siedemdziesiąt siedem, Tobias Og. Przepraszam cię, kapu, coś tam, coś tam, że cię uderzyłem. Jeśli oglądasz, to szacunek dla ciebie. Jeszcze nie zrage'owałeś się i nie, nie rzuciłeś telefonu przez okno. Co jest? Znowu block dash! Dwa razy z rzędu, ja tak ciągle sobie gram. Przez to, że tak długo mnie nie było. Stumble Guys daje mi block dasha. I w ogóle, że tak długo nie grałem tych, bo ja zazwyczaj gram se Stumble Guysa, czy z widzami, czy z ludzikiem. A właśnie, możecie wpadać do ludzika na kanał, jak już o nim wspominam. Bo fajne ma odcinki. No i teraz nie wrzuca, bo no nie może. O nie, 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 nie. Dobra. Aberalele, proszę cię do grupy. Dobra, cały czas zero osób odpadło. Za chwilę się to zmieni, gwarantuję wam to. Znaczy się nie chodzi, że ja odpadnę, tylko że kogoś wy... Aha, nieźle. Spróbujmy sobie tak, tak przeniknąć, nie udało się. Okej, to teraz... O! O, czyżby pierwsi kandydaci do odpadnięcia? Już dwie osoby, nie zauważyłem. Wow, zrobiłem tego trika i to, to przez tego bloka. A nie chciałem, po prostu sobie patrzyłem, jak to wygląda ta sprawa z ludźmi. To znaczy się ze stumblerami, którzy żyją, a którzy nie. Ojeju, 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 pyk. Nie, trochę za daleko. Ojej, co ja zrobiłem? Dobra, lecimy cały czas gierką. Skaczymy sobie tu, skaczymy, skoczymy sobie tu, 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 tu. Dobra. Mamy jednego chłopa, który... Dwóch mamy i obydwójka odpadła. Es. Aha. Ja dziękuję widzowie. Co ja zrobiłem? Ja odpadłem przez takie coś. No dobra, ale zakręcę sobie kolejny raz tym pięknym kołem. Naj. Tym razem będzie panda? Czy szarki? Panda, ale oczywiście, że mam pandę. No jakbym mógł nie mieć. I kręcimy sobie ostatni raz. Błagam cię, kole, oddaj. Nie. <laughs> Moje marzenia o posiadaniu tego skina przepadły. Przepadły w głębie. Dobra, to sobie zakręćmy tym.
Albo nie, bo ja bardzo poluję na jednego skina. Sobie zakręcimy tym cztery razy. Bo ja tu poluję na takiego jednego skina i go nie mogę nigdzie trafić. No rzadkie, jak ja potrzebuję nietypowe. Nie, no super, no. Dobra, dobra. Ajajaj. Touristed. Przynajmniej skina, którego nie mamy, ale poszukujemy innego. I ostatnie kręcenie i może tu się poszczęści. Nie widziałem go w tym kręceniu. No nie o niego chodzi, nie o ciebie chodzi, szef Gordon. No trudno, ale to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Jeszcze dla was zakręcę na, na zakończenie odcinka trzy razy. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że za jakiś czas uda się trafić tego unicorna. No i co, ja się już z wami żegnam. Strzelajcie łapeczki w górę, zostawiacie subskrypcję, a z ostatniego koła trafiamy księżniczkę. Ja się z wami żegnam. Cześć.